Cześć, tu Julia z Cyfrowej Innowacji. Znajduję się w Fundacji Pomocy Samotnym Matkom. Ze mną jest pani Karolina Chyłek, która jest wychowawcą i pedagogiem. Czym się konkretnie zajmuje fundacja?
Fundacja Pomocy Samotnym Matkom zajmuje się pomocą osobom potrzebującym. Głównie są to osoby, które samotnie wychowują swoje dzieci. Tutaj pomoc odbywa się na zasadzie prowadzenia świetlicy dla dzieci. Również nasza pomoc polega na wydawaniu żywność, paczek żywnościowych osobom, które wymagają tego wsparcia.
Tutaj Pani mówi o świetlicy, zresztą tutaj słyszę, że dzieci jeszcze jedzą posiłek. W jaki sposób Państwo pomagają w czasie pracy świetlicy?
Dzieci mają u nas zapewniony czas, mają zapewnione dwa posiłki dziennie, pomoc przy odrabianiu lekcji, czy w ogóle w nauce, również poznawanie alternatywnych form spędzania czasu wolnego.
Wspominała Pani w prywatnej rozmowie wcześniej, że Państwo realizują programy, tak?
Mhm.
Jakie to są programy?
Programy, które prowadzimy, to placówka wsparcia dziennego z programem socjoterapeutycznym. Również współpracujemy z Gminą Miasta, z Urzędem Marszałkowskim, w którym równie, również realizowane są różne programy, z których się musimy wywiązać.
To są programy tylko dla dzieci, czy również dla dorosłych?
I dla dzieci, i dla dorosłych. Teraz właśnie akurat z Fundacji P K O organizujemy warsztaty rodzinne, w których rodzice mogą uczestniczyć razem z dziećmi, współpracować i tworząc ładne, fajne prace.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób można wspomóc fundację?
Na naszej stronie internetowej i też facebookowej znajdują się informacje, gdzie i na jakie konto można oddać swój półtora procent podatku. Oprócz tego mamy jeszcze taką akcję ubranie do oddania. Można bezpłatnie zamówić kuriera, oddać paczkę ubrań. Oczywiście ubrania te muszą być zadbane, takie, w których sami byśmy później chcieli chodzić. I w taki sposób można pomagać. Wszystkie informacje są u nas na stronach, także można sobie wejść, poczytać, polubić.
Ja oczywiście polubię. Bardzo dziękuję za rozmowę i trzymam kciuki za fundację.
<laughs> Dziękuję bardzo.